No i mamy moją pierwszą paczkę z ikoną podstawową lub Centurion osiem siedem plus. Co tu kurwa dełkę wyleci? Mam nadzieję, że... że ktoś do środka pola. Potrzebowałbym takiego Yaya Toure, Essiena. Kto tam jeszcze? Patrick Vieira, Gullit, wiadomo, nie? A kogo dostaniemy? To nie jest ikona chyba. S P O, Francuz. Ikona, Francja. Kurwa, kto to może być? Chujowa jakaś ikona. Kto to będzie? Zid! Zidane! Kurwa! Zidane, nie wierzę w to! Co się stało? Zidane, Zidane, Zidane! Ja pierdolę, przecież on jest wart kurwa trzydzieści osiem milionów. Czujesz to? Lubisz to, suko? Ja nie wiem. Nie wiem, co się stało, ale ja mam naprawdę takie szczęście. Trafiłem Zidana, nie? Kolor twoich ust tam na niebie. Dzisiaj taki mam. Tak to się kurwa robi. Zidane tu, <laughs> Zidane tam, a przeciwnik laskę robi nam. La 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 la. A Zidane tu, a Zidane tam. Przeciwnik laskę zrobi dzisiaj nam. Aha, czyli dobra. Spoko, kurdełkę. Hmm, trafiłem Zidana. Dajcie znać, jakie były wasze trafy. Wydaje mi się, że spoko karta chyba, co? <laughs> Pozdro, wariaty.